Witajcie kochani. Zrobimy dzisiaj butelkę księżycową. Stwierdziłam, że czemu nie? Dawno nie robiliśmy żadnej butelki, więc się pobawimy. Ta butelka ma bardzo fajny kształt i tak naprawdę można by było na niej zrobić bardzo dużo różnych rzeczy. Ale tym razem jakoś tak podeszłam do tej butelki raczej minimalistycznie. Wykorzystuję tutaj zwykły klej, w sumie taki glue, i mam taką koronkę z masy plastycznej, którą dostałam i ona tutaj fajnie się sprawdzi właśnie na tej pracy, bo ona jest bardzo delikatna i taka łatwa do przyklejenia tak naprawdę, przez to, że jest bardzo cieniutka. Więc zwykły klej jak najbardziej się sprawdził. Nie było w ogóle problemu z tym, żeby przykleiła się ta koronka od tak. Trochę kleju i tak naprawdę to była chwila i wszystko było wyschnięte. A dopiero do pozostałych jakby elementów użyłam żelu, czyli żel medium, <laughs> tak naprawdę. A mam go już niewiele, więc staram się wykorzystywać tylko do takich elementów, które po prostu tego wymagają. A ponieważ no, na tą chwilę nie wykorzystywałam żadnego gesso, zrobię to dopiero później, to chciałam, żeby mieć pewność, że po prostu te elementy się przykleją do butelki. No i jak widzicie, no nie ma tych elementów wcale dużo, bo to jest tylko zegar, kilka gwiazdek i będą dwa księżyce w pełni i rogalik. <laughs> Tak jak mówię, raczej minimalistycznie podeszłam do tej pracy, choć butelka jest na tyle fajna, bo ma płaski przód i tył, że można by było na niej zrobić naprawdę masę różnych rzeczy, wiele wypukłości i w ogóle wiele, wiele. <laughs> Ale jakoś tak właśnie tym razem miałam ochotę na coś bardzo prostego, ale w miarę wyrazistego. I tutaj widzicie, że przyklejam na zwykły klej literki, takie samoprzylepne. One mają słaby klej pod spodem, więc ja tutaj, wiecie, używam kleju, żeby jednak się dobrze trzymały, bo później podczas nakładania gesso mogłyby mi się przesuwać, więc stwierdziłam, że no klej musi być, jakoś te literki muszą się tutaj przykleić, muszą się na tym jakoś trzymać porządnie. No a poza tym, wiecie, no jak już coś robimy, to nie chcemy, żeby nam to później poodpadało, więc no. Ale jak widzicie, klej całkowicie tutaj wystarczył. Ja później pozostawiłam tą butelkę sobie na kilka godzin, tak żeby ona wyschła porządnie, żeby mi się tutaj nic właśnie nie przesuwało podczas dalszej pracy, więc no nie stanowiło to żadnego problemu, że wykorzystuję zwykły klej.
Chciałam też jakoś zaakcentować właśnie tą szyjkę butelki, żeby tutaj też był jakiś element, więc wykorzystuję troszeczkę inną koronkę, mniejszą, żeby właśnie tak owinąć dookoła i przykleić gwiazdkę. Myślę, że dzięki temu jest tak po prostu spójniej i no jest coś po prostu więcej, że nie tylko na samym tym płaskim elemencie butelki, ale też troszeczkę wyżej. Ale też to nie będzie tak, że tutaj będę dodawała masę rzeczy, bo myślę, że to nie jest potrzebne. I też trochę kleju, żel medium i tak naprawdę mamy gotowe. Butelkę można zostawić do wyschnięcia i żeby móc przejść do jakby dalszego etapu tej pracy. No i oczywiście <laughs> stwierdziłam, że zacznę od czarnego gesso. Na początku się zastanawiałam, jakie kolory wykorzystam do tej butelki i myślałam wpierw o białym, ale jednak kiedy wykorzystałam gwiazdy, księżyc i tak dalej, to oczywiście pomyślałam o ciemnym niebie i stwierdziłam, że no, czarne gesso tutaj będzie najbardziej pasowało, więc nakładam oczywiście na całą butelkę. Oczywiście nie będę Was <laughs> tutaj tym zanudzać i zaraz przejdziemy do dalszego kolorowania. Tak oczywiście wygląda butelka i tym razem wykorzystam farbę akrylową taką niebieską. I tak sobie myślę, że to chyba jest pierwszy raz, kiedy wykorzystuję na butelce taki kolor, bo te kolory wykorzystywałam też na, jak się nazywa, tym segregatorze, w którym trzymam pracę ze Scrollboxa. Podlinkuję go Wam oczywiście. Tam też wykorzystywałam ten kolor niebieski, zresztą jak wiele innych, i tam zdecydowanie to była walka, <laughs> żeby pokolorować tamtą pracę. Natomiast tutaj to była czysta przyjemność. Ostatnio coraz częściej używam farb akrylowych i chyba łatwiej mi się po prostu z nimi pracuje. Także no tutaj zaczęłam właśnie od tej farby, nakładam <laughs> ją gąbeczką. Tutaj mam też taką mniejszą, dzięki której mogę wejść głębiej w niektóre szczeliny. I chyba tak naprawdę, może nie pierwszy raz, ale też podeszłam do tej pracy na zasadzie, że chciałabym, żeby tylko przód był barwiony, żeby te kolory były tylko z przodu. Cała reszta butelki będzie po prostu czarna. Tak mi się skojarzyło, że wiecie, z taką trochę czarną dziurą i gdzieś pojawiającym się po prostu kolorem. I tak też zrobiłam tą pracę. Nie chciałam wychodzić też ponad minimalizm, a bardziej w kolorach. Stwierdziłam, że tylko ten niebieski i troszeczkę wosków. I to będzie tak naprawdę tyle. Nie będę tutaj też wykorzystywać ogromnej masy mediów, bo myślę, że to nie jest potrzebne. Ta praca sama w sobie już Nie wiem, połączenie tych wszystkich elementów, tych kolorów absolutnie wystarczy. Więc no, nie chciałam tutaj też za bardzo szaleć z tym. No i wykorzystuję właśnie woski od Primy tutaj w niebieskościach. To jest kolor wosku, który rzadko używam, ponieważ on mi bardzo często nie pasuje do <laughs> wielu rzeczy, ale tutaj tym razem całe szczęście właśnie to było coś, co podkreślało jakby wagę innych elementów, no, tych księżycowych elementów. Więc no, cieszę się, że mogłam wreszcie wykorzystać ten wosk tak, jak powinien być wykorzystywany. I też w sumie nie trzeba było tak naprawdę dużo tego wosku nakładać, bo chciałam, żeby jednak ten niebieski kolor farby akrylowej był widoczny, a te woski tutaj właśnie niebieski i srebrny miał po prostu wyciągnąć te najważniejsze elementy na wierzch, czyli tutaj w przypadku srebrnego właśnie gwiazdy i księżyc, żeby to było po prostu jakby tym punktem głównym tej pracy. Powiem Wam, że też się zastanawiałam nad napisem, czy nie dołożyć jakiegoś napisu do niego i cały czas patrząc na tą butelkę myślę, że przydałby tu się jakiś napis, ale jeszcze nie jestem pewna. Jeżeli macie jakiś pomysł na napis, który można by było tu wstawić, to oczywiście mi napiszcie w komentarzach, bo ja z chęcią coś dołożę do tej butelki, jeżeli myślicie, że warto by było <laughs> dodać jakiś napis. No ale tak naprawdę to jest tyle, poza oczywiście spleszami białymi, <laughs> standardowo. Dajcie znać, co myślicie o tej butelce. Mi się strasznie podoba. Ja jestem bardzo zadowolona, pomimo tego, że no jest tutaj bardziej minimalistycznie niż ja zazwyczaj lubię robić, to niezwykle mi się podoba ta butelka i chyba to też nie tylko dlatego, że jest niebieska. <laughs> No, jestem ciekawa, co myślicie o tej butelce. Wstawcie może emotikonę księżyca, jeżeli obejrzeliście do końca. No i dajcie znać, co o tym myślicie. Zapraszam Was oczywiście do wspierania kanału na moją stronę Buy Me a Coffee i do oglądania innych moich filmów, do subskrypcji kanału i tym podobnych rzeczy. Wiecie generalnie, jak to wygląda. Dzięki Wam bardzo za uwagę. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie albo na live'ie. Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!